Dzień dobry. <laughs> Witam Was raz jeszcze, już teraz troszeczkę ogarnięta. Jest przepiękna pogoda. Tak bardzo się cieszę, bo czekałam na ten dzień, żeby w końcu wyjść na balkon. To znaczy ostatnio już nawet go umyłam, tak podłogę i tak mniej więcej przyszykowałam do jakiejś pracy, ale dzisiaj, dzisiaj coś zrobimy, dzisiaj coś posadzimy tak, żeby już zostało na balkonie, więc a, w końcu! Teraz jest jakoś po ósmej, około dziewiątej, ja muszę popracować, ale też tak sobie rozłożyłam pracę wczoraj, żeby dzisiaj nie robić dużo i dzisiaj zrobić jeszcze trochę tutaj na kanał, bo jutro z kolei wyjeżdżamy, zabieramy moją babcię do mojego domu rodzinnego i ona tam na dłużej teraz pewnie zostanie i my też na kilka dni zostajemy, więc to, co dzisiaj musimy zrobić, to trochę ogarnąć balkon, ogarnąć jeszcze jeden film, który pojawi się przed tym vlogiem i już był, i to są ulubieńcy ostatnich miesięcy, czyli polubiłam w marcu i to będzie też w lutym. Dodatkowo przygotować moje siewki na nasz brak, to znaczy chcę tutaj troszkę wykombinować taką, powiedzmy, podstawkę z wodą, żeby one sobie pobierały wodę, jak nas tam przez te cztery dni nie będzie. A co jeszcze będziemy robić, to się okaże już w trakcie tego dnia. A jeśli oglądaliście ostatniego vloga, to wiecie, że mam teraz fazę koreańską i w ogóle taką azjatycką. I tutaj mam y, nie sushi, chciałam powiedzieć sushi, ale sushi to coś innego. Tu mam kimbap. Kimbap to jest takie koreańskie sushi. Oni właśnie jakby nie bazują tylko na rybie, tylko dodają na przykład jakieś tam jajeczne bardziej rzeczy, czy w ogóle kimchi, czy w ogóle jakieś mięso i tak dalej. I to jest taki... Dlaczego nie sushi? Bo tu jest po prostu to, co było w lodówce i sobie użyłam. Spójrzcie, moje sadzonki pomidorów oczywiście na balkon jeszcze nie pójdą, no bo będzie im za zimno, <laughs> ale patrzcie, jaką mam dżunglę. Dzisiaj wydam już kilka i kilka zabieram do mamy i potem już zostaną to tylko moje. Tu jest moja papryka habanero, a tu mam nowy sposób na wykorzystanie śmieci w domu. Otóż użyłam tych pojemników po jakichś tam pomidorkach koktajlowych jako moje małe, powiedzmy, rozsadniki. Widzicie? Pięknie rosną.
Tu naklejka mi nie zeszła, ale trudno. No i tak sobie trzymam nasionka w ziemi tutaj. Nie wiem, czy widzieliście już ostatni less waste'owy odcinek z ogródka balkonowego, ale patrzcie, jak mi pięknie rośnie. O, oczywiście te sadzonki są trochę wyciągnięte, a właściwie siewki, ale to jest tylko pietruszka, więc nie ma z tym problemu. Ja i tak ją będę przesadzać, bo tutaj chcę mieć takie jakby większe ziółko w tej mojej doniczce z kartonu, bo to jest doniczka z kartonu. Pierwsza kawa na balkonie. Pięknie jest. Zaraz zabieram się do pracy i teraz tak, jak widzicie, tutaj jest burdel, ale mam już ziemię do warzyw taką ze sklepu. E, I to jest ziemia bio, e, którą używam od zeszłego roku, zawsze taka sama. E, Więc jak pytacie mnie, jaką ziemię na balkon, to ja używam tej, ale w tym roku robię trochę coś innego i tutaj mam przepięknie wyglądający obornik ze szczyptą ziemi od mamy Mikołaja, ponieważ, ponieważ bardzo często ta ziemia, którą macie mm, po prostu ze sklepów ogrodniczych, to nie jest jakby najbardziej idealna ziemia. To jest taka, powiedzmy, nie sztuczna, ale dobrze jest dodać do takiej z ogrodniczego ziemi albo zwykłej ziemi, jakiejś po prostu zwykłego czarnoziemu, albo jakiegoś kompostu. I ja słyszałam, że takie komposty to w ogóle można kupić nawet w tych różnych oczyszczalniach i tak dalej. Jeżeli to prawda, to Wam dam znać w opisie i gdzieś tam jakiegoś linka zamieszczę, przynajmniej jeśli chodzi o Warszawę. Ojej, ale będę mrużyć oczy, bo tak świeci i po prostu jest tak super jasno. Ale jeśli macie możliwość wziąć kompost od kogoś, to bardzo dobrze domieszać ten kompost po prostu do takiej e, ziemi z, ze sklepu, żeby dodać jej tak jakby tej żywej materii organicznej, wiecie, jakby tego takiego prawdziwego, naturalnego boostera. I pytacie mnie czasami, czy ziemia z zeszłego roku może być do użytku w tym i nie, nie może. Ostatnio byłam też w ogrodniczym i kupiłam sobie takiego małego ziomka.
No i okej, tu mamy starą ziemię, tu mamy resztkę tej ziemi, no ale to już zostawię. Po prostu nie chcę, żeby tu była taka, wiecie, wyjałowiona ziemia. Pójdziemy z tym zrobić porządek i zaraz zaczniemy tutaj ogarniać. Co prawda całej ziemi nie zużyję, bo myślę, że nie będę dzisiaj tak jakby robiła wszystkiego na balkonie. Ponieważ sprawdziłam termin wysiewów moich na przykład kwiatów miododajnych i tak dalej. No i to jest kwiecień, więc myślę, że poczekam jeszcze te kilka dni, jak jeszcze w ogóle cieplej się zrobi, naprawdę tutaj wejdziemy i będziemy siać dużo. No a dzisiaj tylko takie, wiecie, pierwsze prace porządkowe, balkonowe. Teraz tak naprawdę zostawię tą ziemię jeszcze na jakiś czas. Ja na razie nic tutaj nie posadzę, bo tu będą głównie pomidory i bazylia. Bazylia będzie mi kiełkować w domu. Pomidory jeszcze jest za wcześnie, żeby je wystawić, ale ta ziemia już będzie sobie tutaj leżeć i pracować z tym kompostem. Stwierdziłam, że po prostu jak teraz będę potrzebowała ziemi do tych mniejszych doniczek któryś, to będę najwyżej stąd podbierać sobie i tyle. Trochę kompostu też zostawiłam jeszcze dla papryk, ale to jeszcze też na spokojnie. Największy minus ogródka na balkonie to trzeba teraz umyć, a niestety nie mam jak tego zrobić na balkonie, bo nie chcę, żeby komuś skapywała woda. Na szczęście wanna jest przed praniem, <laughs> chciałam powiedzieć przed sprzątaniem, więc teraz to wszystko trzeba tak mniej więcej przepłukać, żeby jednak ten plastik trochę, powiedzmy, odświeżyć i ten kurz zmyć. Okej, proszę Państwa, jest tak ciepło, że zakładam czapkę z daszkiem. To jest raz, zakładam lekką kurtkę na krótki rękawek i buty niezimowe. No i spójrzcie, tak to wygląda. Doniczki już sobie obeschły e, mniej więcej i są takie, powiedzmy, już znośne. Tutaj włożyłam do jakiejś doniczki e, właśnie moją lawendę i sobie będzie w niej żyła. Tutaj na razie jeszcze nic nie robię, bo tutaj zaczniemy działać, myślę, w połowie marca. To już niedługo, ale na razie też tą doniczkę na razie tak postawiłam i w ogóle wszystko na razie zostawiam, bo będę siać dużo rzeczy po świętach wielkanocnych. To jest kącik wstydu i rzeczy do wyrzutki albo do umycia i do ogarnięcia. Tu znalazłam jeszcze dwie doniczki, które muszę umyć. Tutaj będzie mój kompost, a raczej taka już resztka tego kompostu. No i w tym roku w końcu będziemy kompostownik robić, więc bądźcie czujni.
Tu są doniczki, które również już się nadają do użytku. I tutaj już wsypałam sobie, jak widzicie, trochę akurat takich kamyczków, które akurat miałam tutaj na balkonie jakąś resztkę. I zaraz tutaj zasiejemy groszek. Oprócz groszku, którego tutaj jest kapkę więcej, e, wiem, powinnam jakieś pięć ziarenek nasionek tutaj posiać, a jest tak pewnie około dziesięciu, mm, dlatego część jest tu, a część jest tu, bo ja myślę, że je jeszcze mimo wszystko rozsadzę, ale zobaczymy. A tutaj posadziłam trzykrotkę, bo na razie mam jeszcze wolne pojemniki. Trzykrotka to jest taka wdzięczna roślina, która bardzo pięknie rośnie na parapetach od zewnętrznej strony i generalnie na balkonach. Oprócz tego, że bardzo też znośnie rośnie w domu. No to tutaj będzie trzykrotka i groszek. Postawiłam je na razie tutaj, to nie jest ich docelowe miejsce, ale wyjeżdżamy. Ja chcę, żeby były jednak trochę, wiecie, jakby osłonięte od jakiegoś wiatru, jakby był wiatr. Dlatego właśnie będą tutaj w kącie sobie stały, bo z kolei tutaj będzie na nie na pewno słońce padać. Jeszcze je podleję. Mogłam to zrobić najpierw, to znaczy najpierw mogłam zwilżyć mocno tą glebę, ale nasiona są na tyle głęboko, a trzykrotka już jest troszkę odhodowana, więc myślę, że nic się nie stanie takiego wielkiego. Ale powiem Wam, ojej, strasznie chyba tęskniłam za takimi, za taką pracą w ziemi i jestem pomalowana teraz, bo nagrywałam Wam film, który już y, widzieliście na kanale. Okej, moi drodzy i moje drogie, to co jeszcze nam dzisiaj zostało do zrobienia, to po pierwsze zadbanie o sadzonki na okres, jak nas nie będzie, przez te kilka dni, ale najpierw chcę je podlać, tylko troszkę inaczej niż robię to mm, zwykle, to znaczy nie podleję e, tak na wierzch doniczki wodą, tylko pozwolę roślinom napić się i dlatego mam tutaj na przykład to, ponieważ stawiam swoje rośliny na tą podstawkę. <laughs> Podstawkę. To jest w ogóle pokrywka od takiej ikeowej, takiej ikeowej skrzynki, a ja tutaj poleję sobie wodę, tak żeby tej wody było tylko trochę, ale żeby te rośliny mogły się tej wody napić. I tutaj również powkładam moje sadzonki pomidorów i papryk. I muszę Wam się do czegoś przyznać. Otóż pomieszałam rośliny. <laughs> Pomieszałam sadzonki, je przestawiając którymś razem, nie zaznaczyłam tam, która gdzie stoi, ja powyciągałam moje mm, oznaczniki.
I nie wiem teraz <laughs> za bardzo, które to są które, więc dzisiaj moja Agatka dostanie nie wiem jakie pomidorki, przepraszam Cię bardzo. Mamie też nie wiem jakie zawiozę, ale na pewno będziecie miały paprykę Nocturne i habanero. To mogę <laughs> gwarantować, bo tutaj się nie pomylę. Chyba to nie najgorzej wykminiłam. Zrobiłam sobie taką podstawkę z folii. Jak widzicie, już mam trochę mniej tych roślinek, bo te czekają sobie na nowy dom. No i na dodatek jeszcze tutaj cztery sadzonki pójdą do mojej mamy, więc będzie mało tych roślinek tutaj. Już nie będzie tak, takiego buszu, ale to dobrze, będą miały więcej miejsca i jeszcze trochę będą musiały sobie w domku porosnąć. Wydaje mi się, że będę kończyć już tego vloga. E, zrobiliśmy na balkonie wszystko, co mieliśmy zrobić. Bardzo Wam dziękuję za to, że mi towarzyszycie. E, i cieszę się, że mogę Wam towarzyszyć, bo dużo rzeczy mi podsyłacie i, i w ogóle mnie to też <laughs> bardzo motywuje, jak widzę, jak Wy tworzycie swoje ogródki. Pokażę Wam jeszcze, jak to teraz wygląda i na pewno spodziewajcie się za tydzień kolejnego filmu balkonowego, już takiego z przytupem, bo będzie się działo, bo po prostu będzie pogoda. W końcu przyszła pogoda, w końcu możemy wyjść i zacząć wszystko sadzić i w ogóle działać. Okno brudne, ale spokojnie po świętach umyjemy. Jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić lajka, możecie zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach, mam nadzieję. Do zobaczenia. Na razie. Pa!